Dzisiaj zwiedzimy ogród na dachu Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego w Warszawie. Ten ogród jest podobno jednym z największych i najpiękniejszych ogrodów dachowych w Europie. Chociaż również naprzeciwko znajduje się piękny ogród na dachu Centrum Mikołaja Kopernika. Ten ogród tutaj składa się z dwóch części. Jest to część górna, około dwa tysiące metrów kwadratowych, i część dolna, która jest dużo większa i ma piętnaście tysięcy kilometrów kwadratowych. Tu widzimy dziwny sposób ogrzewania wody i tymi schodami będziemy mogli wejść na górną część ogrodu, który będziemy właśnie podziwiać. Obok tych schodów znajdują się budynki. Jest budynek biblioteki. Tam siedzą studenci, czytają, uczą się, a jak się zmęczą, to mogą wejść na dach i sobie odpocząć w ogrodzie. Właśnie wchodzimy na dach Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego. Widzimy tu altanę, a z dachu widoki i złoty kolor. Nie jestem specjalistą od roślin, ale czytałem, jakie rośliny tu są wkomponowane. Chodziło o to, żeby były żółte, pomarańczowe krzewy i na przykład są tu forsycje i pnącza. Jest też jakiś pięciornik krzewiasty, a także znajdziemy później kosodrzewinę, tawułę norweską, płożącą irgę i jałowiec. Z tej górnej części ogrodu możemy podziwiać ogród dolny, ale również kładkę dla pieszych. Jest to kładka rowerowo-piesza, która została zbudowana, aby połączyć oba brzegi Wisły w tym miejscu. Ogród służyć ma przede wszystkim temu, żeby tu można było sobie odpocząć.
No a ponieważ to jest dach użytecznego budynku, to nie było tak łatwo wszystko skomponować. Są, ten dach ma najrozmaitsze części, więc te części są połączone właśnie takimi przejściami, jak teraz idziemy. I łączą się dwa płaskie obszary dachu, bo na płaskim obszarze dachu właśnie możemy tutaj, jak widzimy, doszliśmy do kosodrzewiny i takiej bardziej zielonej i srebrnej. To może są te pięciorniki na biało kwitnące, no to jest na pewno kosodrzewina. A tam widać Warszawę. Tu są domy mieszkalne, które są obok uniwersytetu. No i oczywiście widzimy też urządzenia wystające, takie rury do góry. To jest do klimatyzacji całego budynku uniwersyteckiej biblioteki. No i następne przejście na następną część dachu. Przejdźmy się w stronę takiego pomostu, który widać z daleka już tutaj. Tutaj jest ciekawa rzecz, bo w tym budynku uniwersyteckim jest zrobiona taka studnia. Chodzi o to, żeby było jak najwięcej światła wewnątrz budynku. No oczywiście ta studnia jest mocno ogrodzona i widać pomieszczenia biblioteki. A tu jest taki fajny pomost. Wejdziemy sobie, zobaczymy, co z tego pomostu widać.
Aż sfotkas.
No tak, to jest punkt widokowy. Może trochę strach tak wisieć nad dachami. Tam widać właśnie centrum Mikołaja Kopernika. No i widać most. To jest most Syreny. Tu widać Pragę. I tu jeszcze widać jakiś most. Czy to nie jest chyba ten most, ta piesza kładka?
Pójdziemy zwiedzić tą kładkę, którą zbudowano ze centrum Warszawy na, do centrum Pragi. Ale do, żeby to zobaczyć, musimy przejść z powrotem przez te tunele do wyjścia z tego dachowego ogrodu. Ale tu po drodze jeszcze zobaczymy, jak studenci pilnie czytają. No, do tego właśnie służy biblioteka uniwersytecka. Schodzimy z górnego ogrodu do dolnego ogrodu i pójdziemy w stronę pieszej kładki nad Wisłą. Jesteśmy na Wybrzeżu Kościuszkowskim i po przejściu przez pasy widzimy, już jest wejście do tego nowego mostu. Mostu, który jest tylko dla pieszych lub dla rowerzystów, oczywiście i dla tych na hulajnogach. I już jesteśmy na tej kładce. Widać, że ruch jest całkiem spory. Dziś jest ładna pogoda i ludzie spacerują. Spacerują nad Wisłą po moście i nie boją się, że ich jakiś tramwaj czy samochód przejedzie. To jest taka dosyć sielska atmosfera. A tu widać Stadion Narodowy, most Syreny, no i oczywiście rzekę Wisłę. Ten most bez wielkich uroczystości i bez przecinania wstęgi został otwarty dwudziestego ósmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I w ten sposób warszawiacy dostali do użytku kładkę pieszo-rowerową nad Wisłą. Ona ma czterysta pięćdziesiąt dwa metry długości i łączy wiślane bulwary po lewej stronie rzeki z Pragą, dokładnie z ulicą Okrzei. Z jednego brzegu Wisły na drugi można więc przejść w ciągu no mniej więcej sześciu minut. No ale na tym moście, jak zobaczymy, da się spędzić więcej czasu za sprawą licznych siedzisk, z których można oglądać panoramę. I na przykład tutaj widzimy poczet królów polskich.
Specjalnie umieszczone w takim miejscu, żeby było ich z tego mostu bardzo dobrze widać. Zaczyna się od Chrobrego i tak, jeśli ktoś zna historię dobrze, to może rozpozna wszystkich. Ja chyba nie dam rady. Idźmy dalej. O, i właśnie widać takie siedlisko. Tu można sobie się wygrzewać w słońcu. Jest to ta, tak zwane jedne z dwóch dużych takich miejsc siedzących i widać, że ludzie z tego korzystają. Bardzo dobry pomysł. Przecież zresztą idąc po takim moście można się zmęczyć i musi być jakieś miejsce, żeby móc sobie usiąść. No, ten pan nawet na rowerze tu przyjechał, ale woli siedzieć. Można się nawet opalać. Budowa tej kładki trwała dwa lata, a pracę rozpoczęto w styczniu dwudziestego drugiego roku. A już w październiku budowany z obu stron rzeki jednocześnie obiekt został scalony. I na Wielkanoc dwudziestego czwartego roku pierwsi piesi weszli na tą kładkę. No, to od razu, ponieważ była ładna pogoda, to, to się stało na najbardziej zatłoczonym miejscem w mieście. I mieszkańcy stolicy masowo udali się zobaczyć z bliska tą nową spacerową atrakcję swojego miasta. No i mogli podziwiać widoki Wisły. Bardzo ładna rzeka. A teraz jeszcze lepiej stąd widać poczet królów polskich. I to nie wszystko. Proszę zobaczyć, że tutaj są poprzypinane kłódki. A więc już sobie Polacy znaleźli, warszawiacy znaleźli miejsce, gdzie zapinają kłódki, tak jak w różnych innych miastach. Kłódki, które mają symbolizować, że oni, tych dwoje, będą ze sobą na całe życie, na zawsze. Są nawet te kłódki w kształcie serca. No te kłódki świadczą o tym, że chyba, chyba warszawiacy polubili ten most. No jest to na pewno nowa, fajna atrakcja. A tu widzimy wejście do portu praskiego. Ten port już nie ma dzisiaj żadnego znaczenia gospodarczego i były najróżniejsze koncepcje zabudowania terenów, które zajmował ten port. Tam są za tymi drzewami cztery doki.
Obecnie właścicielem jest spółka Elektrim i najnowsza koncepcja zaprezentowana przez Elektrim między innymi ma w sobie wybudowanie drewnianego bulwaru i przystani dla motorówek. No, oprócz tego będą tu wieżowce i to w wysokości stu do stu sześćdziesięciu metrów, luksusowa dzielnica mieszkaniowa, ma być też park mediów. Park coś podobny do, do tego, czym jest centrum Mikołaja Kopernika, tyle że jeszcze będzie połączony ze sportem. No, tereny tutaj są. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale byłoby naprawdę fajnie, gdyby tu powstało jakieś takie centrum medium, bo na razie no to takie ścieżki, drzewa, trochę krzaków. Miejmy nadzieję, że ta inwestycja się uda. No i już jesteśmy na Pradze. Jak ktoś przyjechał rowerem, od razu wjeżdża na ścieżkę rowerową i może dalej podróżować. Spójrzmy się jeszcze raz. Widok kładki pieszo-rowerowej od strony Pragi. No i cóż, chyba będziemy tutaj kończyli naszą wycieczkę. Myślę, że się podobało. No i dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia.